Dzień dobry, witamy na kanale AgroPro. Dzisiaj prezentujemy dla Państwa ciągnik hybrydowy z silnikiem diesla, 14-konny diesel, 498 cm³ pojemności. Jest to jeden z mocniejszych ciągników. Jedyna mocniejsza opcja, jaka zostaje, to 15 koni. Filtr powietrza olejowy, rozrusznik elektryczny, ale także ręczny. Duży zbiornik na ropę. Koła w rozmiarze 6x12. Piasty okrągłe, po których mogą Państwo przesuwać koła, żeby modyfikować szerokość ciągnika. Ośmiobiegowa skrzynia biegów z podziałem na wolne i szybkie, 6 do przodu i 2 do tyłu. Dźwignia do składania <clears throat> podnóżka z przodu. Dyferencjał prawy, dźwignia dyferencjału prawego, dźwignia dyferencjału lewego. Sprzęgło. W tej pozycji jest to hamulec ręczny. I tutaj jeszcze znajduje się dźwignia gazu. W hybrydzie znajdą Państwo hak na urządzenia nieaktywne, a pod hakiem mamy koło zębate, którym możemy zasilić glebogryzarkę doczepianą z tyłu. Jest ona dość szeroka, ponad 1 metr szerokości. A tutaj znajdą Państwo dodatkowe wyjście na koło pasowe do zasilenia innego urządzenia, na przykład kopaczki wibracyjnej. Akumulator również idzie w zestawie. Hybryda to bardzo fajny sprzęt do ciężkich upraw, a także do przewozu różnych materiałów. Jest ona w stanie pociągnąć naprawdę dużą przyczepkę. Duże koła zapewnią jej przyczepność. Także można także nią pracować na przykład w lesie przy wywozie drewna. Dobrze. A teraz przejdziemy sobie do odpalenia całej konstrukcji. Dodajemy gazu. Naciskamy odprężnik, przytrzymujemy.